Dzięki.
Dzień dobry, witamy Państwa na briefingu prasowym z udziałem pana Pawła Wdówika, wiceministra Rodziny i Polityki Społecznej, pełnomocnika rządu do spraw osób niepełnosprawnych oraz pana Krzysztofa Michałkiewicza, prezesa Zarządu Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Panie ministrze, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, spotkaliśmy się dzisiaj, żeby podsumować i podzielić się dobrymi wiadomościami w odniesieniu do programów, które realizujemy ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Dobra wiadomość pierwsza jest taka, że za rządów pana prezesa Michałkiewicza kondycja finansowa PFRON-u jest nadzwyczajnie dobra. Nadzwyczajnie dobra, co pozwala nam na realizowanie tak dużej liczby programów adresowanych do osób z niepełnosprawnościami, ale też adresowanych do tych podmiotów, od których zależy pełny udział obywateli z niepełnosprawnością w życiu tego kraju. Program Dostępna Przestrzeń Publiczna, który ogłosiliśmy, którego celem jest eliminowanie trudności, eliminowanie barier w uczestnictwie w życiu, w korzystaniu z tego wszystkiego, co obywatel ma, powinien mieć przez państwo zapewnione, czyli dostępu do urzędów, dostępu do kultury, dostępu do rozrywki, ale także dostępu do leczenia, a także dostępu do praktyk religijnych. To jest także ogromnie ważne, żeby w tych obszarach obywatele mieli zapewniony ten dostęp. Dlatego program Dostępna Przestrzeń Publiczna obejmował 4 moduły. Pierwszy moduł to był moduł dotyczący bariery, likwidacja barier architektonicznych w samorządach. To jest ogromnie ważna rzecz, bo samorządy to nie są tylko urzędy. To są także inne obiekty należące do samorządów, obiekty kultury, obiekty sportowe. Moduł B dotyczący likwidacji barier w kościołach i miejscach kultu.
religijnego. Moduł C, place zabaw. To jest ten obszar, który jeszcze kilka lat temu nie mieścił się w głowach, tak? Żeby zapewnić rodzinom, dzieciom z niepełnosprawnością możliwość zabawy, rekreacji na normalnych zasadach wraz z pełnosprawnymi rówieśnikami. Ważna rzecz, nie tworzymy placu, gdzie jest jedna huśtawka dostępna. Tworzymy place, które mają włączyć dzieci z niepełnosprawnością. Tworzymy place, które mają być otwarte. To jest warunek. Nie może być tak, że jakieś przedszkole zrobi sobie plac i go zamknie. To, co finansujemy, ma być dostępne dla osób z niepełnosprawnością. I moduł D, podmioty lecznicze, dostępność gabinetów ginekologicznych. Tak się kojarzy w różnych przesłaniach informacyjnych, które stacje wspierające opozycję organizują, że kobiety są przez nasz rząd pomijane. Ja chcę powiedzieć, że po sygnałach dotyczących tego, jak źle traktowane są kobiety z niepełnosprawnością, jak bardzo brak jest wsparcia dla nich właśnie w tych placówkach opieki zdrowotnej, które w szczególny sposób powinny być dostępne, w placówkach związanych z ginekologią, z położnictwem, podjęliśmy natychmiastową decyzję o włączeniu tego obszaru do programu i mamy konkretny sukces. Mamy ponad 60 wniosków, pan prezes powie szczegółowo, które pozytywnie rozpatrzyliśmy, po to, żeby właśnie to dyskryminujące podejście likwidować. Ja jako mąż i ojciec, który uczestniczył w 4 porodach swoich dzieci, mogę powiedzieć, że sprawa kluczowa to jest to, żeby kobieta była traktowana godnie i my będziemy to zapewniać kobietom z niepełnosprawnością, tak jak to robimy także w odniesieniu do wszystkich kobiet. Jeśli chodzi o budżet tego programu, on był początkowo zaplanowany na 300 milionów złotych.
Na najbliższe 4 lata. W tym roku mieliśmy wydać 80 milionów złotych. Ale w związku z tym, co powiedziałem na początku, czyli w związku z tą bardzo dobrą sytuacją finansową PFRON-u, zawnioskowaliśmy i uzyskaliśmy przychylną opinię Komisji Finansów Publicznych, żeby dodatkowe środki, które są w posiadaniu Państwowego Funduszu Rehabilitacji, przesunąć na ten program oraz na program samochodowy dla osób z niepełnosprawnością. W związku z tym w programie Dostępna Przestrzeń Publiczna mamy dodatkowe ponad 100% środków, dzięki czemu wszystkie wnioski, wszystkie powiadam, niezależnie od tego, jaki samorząd je złożył, jaki związek wyznaniowy je złożył, czy który POZ, wszystkie będą rozpatrzone, wszystkie, które są rozpatrzone pozytywnie, będą sfinansowane. Jeśli chodzi o program samochodowy, który początkowo miał mieć 150 milionów, potem zwiększyliśmy to do 300, teraz dzięki tym przesunięciom zwiększamy kwotę tego programu do pół miliarda złotych na ten rok. Na ten rok. Co daje nam nadzieję, że zdecydowana większość wniosków, myślę, że nawet około 90% wniosków zostanie sfinansowanych i zostaną zawarte umowy. To jest ogromnie ważne, żeby widzieć, że życie obywatela z niepełnosprawnością zależy od tego, czy otrzyma on wsparcie adekwatne do skutków jego niepełnosprawności. I właśnie te programy temu służą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana Krzysztofa Michałkiewicza, prezesa PFRON.
Proszę Państwa, nie ukrywam, że jesteśmy ogromnie dumni z tego względu, że uczestniczymy w tym, żeby Polskę uczynić bardziej przyjazną dla wszystkich, w tym osób z niepełnosprawnością. I nie ukrywam, że oprócz tego, że mamy system skargowy, który PFRON prowadzi, to także mamy cały szereg programów, które mają przygotować samorządy i organizacje pozarządowe do tego, żeby aktywnie uczestniczyły w tym procesie, w procesie udostępniania czy łamania barier dla osób ze specjalnymi potrzebami, dla osób z niepełnosprawnością.
W ramach tego programu, który przygotowaliśmy, jest także program Dostępna Przestrzeń Publiczna i ten program cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Ponad 1352 wnioski zostały złożone na ten program i tak jak mówił pan minister, dotyczy to 4 modułów, w tym także modułu, który jest skierowany do samorządów. On się cieszył największą popularnością. Bardzo dużo wniosków zostało złożone w tym module. W 101 milionów złotych przeznaczamy na dofinansowanie. 516 działań zwiększających dostępność zostało złożonych w tym module, o którym właśnie mówimy. Proszę Państwa, chcemy, żeby to, co pan minister powiedział, zwiększyliśmy dofinansowanie do programu z 300 milionów do pół miliarda złotych i oczywiście chcemy, żeby w ramach pierwszego naboru, w którym zostało złożone te wnioski, 1352 wnioski zostało złożonych, chcemy, żeby wszystkie wnioski, które zostały pozytywnie ocenione, znalazły możliwość finansowania, znalazły swój pozytywny efekt, który przyczyni się do tego, że Polska stanie się bardziej dostępna. Chcemy łamać bariery architektoniczne, chcemy łamać bariery informacyjno-komunikacyjne, które są faktycznie ważne dla wszystkich osób ze specjalnymi potrzebami, a tych osób naprawdę jest bardzo, bardzo dużo w naszym kraju. Cieszymy się ogromnie, że udało się nam wszystkie wnioski, które pozytywnie są ocenione, także od strony formalnej, także od strony merytorycznej, żeby te wszystkie wnioski pozytywnie załatwione dostały umowy, dostały dofinansowanie, żeby faktycznie były możliwe te projekty do zrealizowania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Mamy teraz czas na kilka pytań w temacie konferencji. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Anna Wilczyńska, TVN24. Ja chciałam dopytać jeszcze o ten moduł D. Czy ja dobrze rozumiem, że ten cały moduł jest poświęcony jakby gabinetom ginekologicznym? I prosiłabym o doprecyzowanie, Na co tutaj będą wydawane pieniądze? Czy to jest kwestia doposażenia gabinetów ginekologicznych? Czy też ewentualnie znajdą się fundusze na przykład na zatrudnienie czy skorzystanie z usług tłumacza języka migowego?
Jeśli chodzi o ten moduł D, o którym Pani wspomniała, to dotyczy on likwidacji barier technicznych, informacyjno-komunikacyjnych oraz wyposażenie w technologie wspomagające i urządzenia umożliwiające skorzystanie przez osoby z niepełnosprawnością z usług świadczonych przez podmioty lecznicze. Łączna liczba wniosków w tym module była 65 wniosków zostało złożone i oczywiście wszystkie te wnioski dostały pozytywnie rozpatrzone, dostały dofinansowanie. Natomiast głównie dotyczyło to faktycznie gabinetów ginekologiczno-położniczych z tego względu, że osoby z niepełnosprawnością mają kłopot z dostępem i z doposażeniem tych gabinetów, żeby faktycznie w sposób godny mogły być przebadane i mogły skorzystać z tej usługi.
I jeszcze mam pytanie, czy ewentualnie Państwo przewidują jakąś kolejną edycję?
Tak, w grudniu, już w listopadzie będziemy ogłaszać następny konkurs i będziemy zbierać następne wnioski.
Dziękuję. Proszę, kolejna redakcja.
Dzień dobry, Mateusz Różański, niepełnosprawni.pl. Ja mam pytanie o program samochodowy. Czy jest szansa jeszcze na trzecią turę w takim razie, skoro są te pieniądze? I ile tak mniej więcej samochodów udało się dofinansować? I coś może jakaś informacja na temat, jakie są te samochody, jaki jest taki przykładowy, wzorcowy model auta, który na przykład udało się dzięki temu programowi na przykład umieścić na polskich drogach po raz pierwszy.
Pan redaktor próbuje nas wciągnąć w kryptoreklamę. To my tego nie zrobimy. Natomiast po pierwsze, mówiliśmy to już na poprzedniej konferencji lipcowej, że program samochodowy został zmieniony i jest w tej chwili programem stałym, będzie miał co roku dwie edycje. My także bierzemy pod uwagę możliwość rozszerzenia tego programu, bo widzimy, jak już w drugiej edycji znacznie zmniejszyła się ilość wniosków, więc sądzimy, że w kolejnych dwóch, trzech edycjach te osoby najbardziej do tej pory wykluczone, osoby poruszające się na wózkach i nie mogące z tych wózków zejść po to, żeby się przesiąść do samochodu, bo do tych osób przede wszystkim skierowaliśmy ten program, żeby one mogły wyjść z tych ograniczeń komunikacyjnych, w których teraz niestety musiały funkcjonować. I z czasem pewnie będziemy uelastyczniać program, obejmując szerszą grupę osób z niepełnosprawnością ruchową, bo takie sygnały też mamy i takie zapotrzebowanie jest ewidentnie widoczne. Więc co do liczby, to być może pan prezes to wiemy. Dzisiaj poświęcamy tą konferencję głównie tematowi dostępnej przestrzeni publicznej. Ja powiedziałem o tym, że zwiększamy budżet na programy samochodowe, bo to jest ważna wiadomość dla ludzi. 200 milionów złotych to jest poważna kwota, to oznacza szansę na kolejne co najmniej 1000 wniosków pozytywnie rozpatrzonych i sfinansowanych już w tym roku.
Dziękuję bardzo. Proszę kolejne pytanie.
Dzień dobry, Aneta Pawłowska-Krać, Informacyjna Agencja Radiowa Polskie Radio. Najpierw chciałam dopytać o pieniądze, bo pan minister powiedział, że budżet został zwiększony o 100%, czyli chodzi o budżet w ogóle, tak, na ten program, nie na rok aktualny, gdzie było 80 milionów, tylko chodzi o budżet całego programu, tak?
Ja powiedziałem, że został zwiększony budżet na ten rok. To chciałem powiedzieć. Myśmy wydali, panie prezesie, proszę mnie w razie czego poprawiać, było przewidziane 80 milionów złotych.
80 milionów.
My w tej chwili mamy, jeśli dobrze pamiętam, bo to widzę w notatkach, tego nie mam, 165 milionów złotych na ten rok, po to, żeby zaspokoić właśnie wszystkie wnioski, które są pozytywnie rozpatrzone, żeby nie musieć nikomu odmówić.
A jeśli chodzi o program samochodowy, to pieniądze są zwiększone do pół miliarda złotych.
To tak, na ten rok.
Okej. I teraz mam pytanie dotyczące konkretnych tych elementów programu Dostępna Przestrzeń. Są 4 moduły. Czy możemy powiedzieć, w których modułach było największe zainteresowanie i najwięcej wniosków wpłynęło?
Na pewno najwięcej wniosków wpłynęło w tym pierwszym module, czyli w module, który dotyczył podmiotów publicznych, dotyczył samorządów i jednostek, które podlegają samorządowi.
Możemy podać liczbę?
Tak, w tym pierwszym module zostało złożonych 516 działań na łączną kwotę 101 milionów złotych. Natomiast działania to są wnioski tak naprawdę.
A czy kościoły i place zabaw?
516.
Szczególnie chodzi mi o place zabaw.
Tak, mamy taką sytuację. 516 w pierwszym module na łączną kwotę 100 milionów 909 tysięcy złotych. W obszarze dotyczącym dostępu do miejsc kultu religijnego mamy 82 podmioty na kwotę 15 milionów 327 tysięcy złotych. Moduł C, place zabaw, to bardzo ważny moduł, aż 120 podmiotów na kwotę 44 miliony 112 tysięcy złotych. I moduł D, podmioty lecznicze, 65 podmiotów na kwotę 4 miliony 191 tysięcy złotych.
Dziękuję bardzo. Nie mamy więcej pytań. Na tym kończymy dzisiejszy briefing prasowy. Dziękuję Państwu za udział.